Moi kochani przyjaciele, misjonarze Saletyni, nasi najbliżsi, chcę Was w związku z tym świętem, które jest tak piękne i ciepłe, szczególnie pozdrowić i złożyć najlepsze życzenia. W imieniu wszystkich misjonarzy Saletynów pragnę Wam życzyć radości i pokoju. Kończą się długie czasem podróże. Powitania serdeczne. I bliskie. Milkną dyskusje polityczne i medialne. Zaczyna się czas większej modlitwy, skupienia, rozmów bliskich, kochających się osób. Zasiadamy przy stole przy ulubionych potrawach. Patrzymy na choinki i radosne dzieci, które przyjmują prezenty, ale także myślimy o Jezusie. A kiedy przychodzi czas modlitwy, nasze oczy są wpatrzone w figurkę Jezusa, w szopkę, to wszystko, co temu towarzyszy. Niezwykły cud: Bóg stał się bliski człowiekowi. Kiedyś Bóg postanowił człowiekowi, Noemu, powierzyć budowę arki, aby ocalić ludzkość. Człowiek myślał, że przy pomocy fachowców zbuduje statek, który pokona wszystkie siły natury, Titanik, ale nie był w stanie, a człowiek wierzący Noe zbudował Arkę. Dzisiaj ludziom prostym, Maryi i Józefowi, ich wierze powierzył ratunek ludzkości, Zbawiciela. My także jesteśmy pośród tych amatorów, którym Bóg chce powierzyć historię zbawienia. Życzę Wam abyście mieli wiarę, która przyjmuje całym sercem tajemnicę Jezusa Chrystusa. Życzę Wam, abyście z tą wiarą umieli także pójść do ubogich, do chorych, do samotnych w sąsiedztwie, do tych, którzy nie mają nikogo, aby podzielić się z nimi miłością, dobrocią, czasem przekroczyć granice jakiejś wrogości i lęku, wyrazić przebaczenie i przeproszenie. Życzę Wam, żeby nowy rok przyniósł jeszcze więcej jedności i wspólnej pracy, poświęcenia dla tych, których najbardziej kochamy i dla wszystkich, którzy są na naszej drodze. Niech Bóg wam błogosławi szczęść Boże.